Chciałbym wznieść okrzyk znany Państwu z mediów niegdyś publicznych, z kabareciku Olgi Lipińskiej, który pozwoli nam ożywić się nieco w ten smutny dzień. Hop, siup i od nowa Polska Ludowa! Hop, siup! Właśnie to! Hop, siup i od nowa Polska Ludowa! Hop, siup! Hop, siup i od nowa Polska Ludowa! Polska Ludowa! Hop, siup i od nowa Polska Ludowa! Polska Ludowa! Hop, siup i od nowa Polska Ludowa! Polska Ludowa! Hop, siup i od nowa Polska Ludowa! Polska Ludowa! Hop! A dlaczego Polska Ludowa? No proszę Państwa, to jest oczywiste.
To ja jestem człowiekiem z najgorszego sortu, bo mój dziadek, moja babcia były komunistami, komsomolcami, moja mama też. Ja zostałam wychowana w tym duchu komunistycznym. Jestem absolutną ateistką, natomiast nigdy nie kradłam, zawsze pracowałam, uczyłam i teraz dalej dla Polski pracuję.